Ponad pół roku temu w Mongolii odnaleziono zmumifikowane zwłoki buddyjskiego mnicha. Jego ciało zastygło w pozycji tzw. kwiatu lotosu. Wezwany do pomocy biegły oświadczył ku zdumieniu władz, że jego zdaniem mnich żyje, ale znajduje się w stanie głębokiego transu medytacyjnego. Niezwykłe zwłoki odnaleziono w północnej części Mongolii. Naukowcy są zdumieni, że licząca około 200 lat mumia jest zachowana w doskonałym stanie. Zdaniem doktora Barry'ego Kercina, lekarza Dalajlamy, mnich ten jest w stanie głębokiej medytacji zwanej Tukdam. Co więcej, lekarz twierdzi, że jeśli uda mu się przetrwać dłużej, może stać się Buddą. Odnalezienie niezwykłej mumii było równie niezwykłe co ona sama. Mongolska policja twierdzi, że zwłoki próbowano sprzedać na czarnym rynku, co jednak skończyło się jej ujawnieniem. Obecnie mumia jest trzymana pod zamknięciem jako dowód w sprawie. O dziwnych praktykach mnichów buddyjskich słyszy się od czasu do czasu. Znane są też przypadki, gdy mnisi umierają medytując. Słynny jest przypadek lamy z wyznającej buddyzm tybetański Buriacji. Lama Dashi Dorso Itigilov, który oficjalnie zmarł w 1927 roku, jest do dzisiaj czczony, przebierany w ceremonialne szaty, a jego ciało jest w lepszym stanie niż ciało Lenina w mauzoleum na Placu Czerwonym w Moskwie. Ostatecznie w 2002 roku wykonano dokładne badania ciała Itigilova. Rezultaty były zdumiewające, gdyż wskazywały na to, że ciało jest w stanie rozkładu, jaki powinien nastąpić kilkadziesiąt godzin po śmierci, na co wskazywał znacznie mniejszy od oczekiwanego rozpad komórek. Już wtedy pojawiły się głosy, że buriacki lama tak naprawdę żyje, tylko jest w stanie głębokiej hibernacji. Mnisi i wierni do dzisiaj traktują go jak żyjącą osobę, podają mu ręce i rozmawiają z nim. Wygląda na to, że odkrycie z Mongolii to po prostu kolejny przypadek świetnie zakonserwowanego mnicha w pozycji kwiatu lotosu.